Jak to się stało, że dostałam nagrodę Mrągowiusza? Sama tego nie wiem. Trzeba by było się spytać tych, którzy mnie przyczynili się do tego. Wkład w moją nagrodę włożyli chyba studenci.
Jest naprawdę po prostu fantastyczną nauczycielką, fantastyczną prowadzącą. Chodzę do niej na sekcję sportu osób z niepełnosprawnościami już od 3 lat i zawsze po prostu czułam, że to jest moje miejsce. W nauczaniu pani Aftańskiej zdecydowanie najbardziej cenię ją jako osobę. Jej wrażliwość, jej empatię, jej podejście do studentów i też po prostu nieskończoną, mam wrażenie, wyrozumiałość i ciekawość do nas. Przychodzimy z różnymi niepełnosprawnościami na sekcję i zawsze było tak, że dopytywała, była ciekawa, uczyła się od nas i ta wyrozumiałość i empatia po prostu bardzo pomagała w tym, żeby miała do nas odpowiednie podejście. Czujemy się po prostu zaopiekowani, gdzie czujemy, że to jest nasze miejsce i gdzie możemy się rozwijać. Nawet jeśli robimy coś, co jest poza naszą strefą komfortu, to robimy to w bezpieczny dla nas sposób.
Z wykształcenia też jestem po fizjoterapii i po pedagogice specjalnej. Bardzo mnie interesuje generalnie rozwój człowieka. Jak dojrzewa, jak zmieniają się jego perspektywy. To ta ścieżka chyba mnie tutaj przyprowadziła, żeby zwiększyć dostępność dla osób z niepełnosprawnościami w aktywności fizycznej.